Dobry wieczór Państwu.
Witamy szanownych Państwa po raz kolejny w naszych niskich progach.
Stęskniliśmy się za Wami. Przepraszamy, że już jakiś czas nie nagrywaliśmy dla Was tych filmików. Ja miałem drobną kontuzję. Pamiętajcie, ćwiczcie tylko tango, bo jak się zaczyna coś innego, to od razu są problemy.
Złe dni.
Okay? Żadnych pilatesów, żadnej gimnastyki, żadnych brzuszków, nic. Od razu źle się dzieje w państwie duńskim.
Ze szczególnym uwzględnianiem szpagatów.
Dobry wieczór Państwu. Raz jeszcze. Dziś będzie lekcja solidna, pożywna i dla wszystkich poziomów.
Tak właśnie wymyśliliśmy.
Zrobimy wariant prościutki, trochę bardziej skomplikowany. Właściwie to, na czym nam najbardziej później zależy i na czym się będziemy skupiać, będzie dla średnio zaawansowanych i dla zaawansowanych, ale dla początkujących i początkujących plus też dosyć ciekawe rzeczy będą. Tematem, właśnie bardziej jeśli chodzi o średnio zaawansowanych, zaawansowanych, jest figura, element, który jest jakby jedną z najbardziej emblematycznych figur tango salon, czyli enrosque, lapiz i enrosque.
Lapiz, czyli ołówek, i enrosque, czyli enrosque. To jest jasne.
Enrosque, jak mówią Rosjanie.
Enrosque macie w osobnej lekcji w technice tanga.
Znaczy nie to enrosque, ale znaczy, bo już mieliśmy technikę enrosque, pierwszą to było inne enrosque, bo tych enrosque jest kilka rodzajów, one w ogóle nie, na pierwszy rzut oka nie są do siebie podobne, ale
Samą technikę enrosque. Enrosque polega na tym, że mamy skrzyżowane nogi w piwocie. Tak, że dopóki trwa pivot, albo od przodu, albo od tyłu krzyżujemy nogi, one są połączone stopą. W takim największym uproszczeniu.
tak. Dobrze, więc tym się zajmiemy. To jest też figura trudna, wymagająca, więc doskonale teraz na ten czas, na ten okres, kiedy macie być może więcej czasu, możecie sobie poćwiczyć. To jest taka figura, o której każdy chłopiec marzy, że gdy dorośnie, to będzie trzaskał enroskę i lapisy.
I będzie szczęśliwy.
Okay. Więc naprawdę warto, warto, warto sobie to poćwiczyć. Ok, ale dość gadania. W takim razie zaczynamy od tej wersji najprostszej dla naszych kochanych początkujących.
Najprostszej, dla młodzieży.
Zaczynamy od ocia do tyłu. Raz, dwa. W tym momencie skręcamy się razem z partnerką.
Zwróćcie uwagę na pozycję naszych bioder.
Jesteśmy bokiem do siebie.
Jesteśmy w outside, bokiem równolegle.
I teraz zobaczcie.
Raz,
Raz, Dwa, trzy. W tym momencie skręcam się delikatnie z pivotem i mamy coś, co się nazywa parada, czyli zatrzymanie.
Parada.
Okay?
Teraz
Czyli do tego będziemy robić sobie ćwiczenia, a ja na szybko pokażę, będzie nam potrzebne z tego ocia, żeby się skręcić najpierw tu, potem będzie ten lapiz nogą, wtedy kiedy prowadzimy partnerkę z jednej naszej strony na drugą i pivot jest na końcu. Okay? To jest bardzo ważne, bo często macie problemy, jak próbujecie robić, bo wydaje wam się, że cały czas musicie robić pivot w trakcie tego lapisu. Nein, nein. Meine Damen und Herren. Das ist nicht gut. Das ist nicht verboten, aber nicht gut. Ja? Ja. Vielen Dank. Ok, czyli przepraszam, bo już zrobiłem troszeczkę wersję tę dla początkujących plus, jeszcze raz dla początkujących. Tu skręcam się i teraz zamiatam nogą przed partnerką, przed jej, kiedy Kasia idzie do tyłu, zaczynam, może tak pokażemy tu, będzie widać, par.
pokażmy z tej strony właśnie. Raz. Mój krok do tyłu, Mateusz wychodzi, pozycja do przodu. Raz, do boku, do przodu.
Raz, dwa i kiedy Kasia, zobaczcie, wychodzi krok do przodu, teraz skręcając ją, ja też robię mały pivot. Okay? Czyli na samym końcu moja noga jest tu, skręcam i pivot. Okay? Nie będziemy bardzo wnikliwie, tutaj bardzo szczegółowo tłumaczyć Wam tych kwestii technicznych, sygnalizujemy, bo później w tych naszych
Szczegółowo. W zajęciach technicznych to będzie.
technicznych będziemy to wszystko tłumaczyć. Dobrze. Na drugą stronę tak samo. Ocio, skręcam się, znowuż jesteśmy bokiem. Ok, pokażemy z drugiej strony. Raz. Raz i dwa. Z tej parady. Nie będziemy skręcać się w ten sposób, tylko w trakcie, zobaczcie, uniosę palce i wprowadzę
Piętę. Pięta do góry.
z drugiej strony. I zacznę to zamiatanie z tej pozycji. Ok? Reszta bez zmian. Czyli ocio i uwaga, skręcam się na prawej nodze i ściągam lewą. I jedziemy. Ok, w drugą stronę. Ściągam nogę.
Okay? Czyli też na lekcji technicznej pokażemy,
Dziewczęta, dla nas także ćwiczenia z obrotami są oczywiście, będą osobno w lekcji technicznej. Ja tylko zwrócę Wam uwagę, że w całej tej relacji z partnerem nie próbuję szukać go górą, czy jesteśmy blisko, czy nie. Przechodzę ruch raz i dwa i tu następuje parada. Dla dziewcząt już średnio zaawansowanych, oczywiście początkujących też,
nie, dla początkujących też, początkujących plus,
dla początkujących plus, jeden dodatek, który macie także w lekcji już nagranej technice dla kobiet. Tak, czyli zobaczcie na samym końcu. Raz i dwa. Wchodzę do parady i zwróćcie uwagę, że to jest moja klasyczna pozycja i jadę raz i dwa, wracam, przechodzę. Tak, robię rulo do tyłu.
ozdobnik.
Macie osobną lekcję z rulo do tyłu. Tu jest to zastosowanie.
Czyli możecie troszeczkę partnera przycisnąć jakoś, żeby mu powiedzieć: chłopie, zatrzymaj się na chwilę, teraz ja tutaj błyszczę, ja robię mój ozdobnik i ty stój, się nie ruszaj i udawaj, że nie jesteś zaskoczony i że to wszystko było w planach.
Dać do zrozumienia. Stay calm.
Okay?
Dla panów. Nie prowadzicie ozdobników pań i nie próbujcie im specjalnie tu pomagać. Natomiast musicie już jakby wyrobić sobie dla panów początkujących zasadę, że w paradzie to jest też czas dla partnerki. Czas, który ona może sobie wykorzystać do robienia różnych ozdobników. I to jest jeden z nich.
Jestem szalona. Najbardziej szalonych ozdobników. Można naprawdę różne dziwne rzeczy robić. Może zacząć biegać wokół was z rozwianym włosem. Więc różne dziwne rzeczy tam się mogą dziać. Mecyje straszne. Sodoma i Gomora.
I Gomora.
Teraz w tym momencie ważne jest, żeby dziewczyny, żebyście szły na zewnątrz, nie od razu tu, tylko idziecie na zewnątrz tędy.
Czyli nie próbuję wejść tu. Tak, idę raz.
Dzięki temu ja mam tutaj przestrzeń, gdybym chciał wchodzić w tym momencie na lewą nogę, mogę. Ok? Jeśli Kasia by od razu szła tu, ok, nie dam rady.
Zajmuję to miejsce wcześniej, ale też dla mojej równowagi i dla komfortu i estetyki mojego ruchu.
Jak Kasia idzie tu, mogę wejść.
Dookoła niego, dookoła, czyli zobaczcie dziewczęta, ustawmy się tak, żeby dziewczyny to widziały. Jestem już w tej pozycji. Nie próbuję wejść tu od razu, ok, tylko idę na zewnątrz.
Okay? A ja mogę zostać tutaj na prawej nodze i poczekać na partnerkę, albo w tym momencie,
Spotkać się z nią tutaj.
pokażmy tak, jeszcze lepiej widać, czyli tu, zobaczcie, stąd, w momencie, w którym Kasia zakręcam, Kasia, podniosę piętę prawej nogi
W jakiej perspektywie będzie najlepiej? Noga zrelaksowana. I przejdzie do przodu. Raz. W ten sposób spotykamy się tu.
na spotkanie. Ok? I cofam się znowu, żeby przepuścić partnerkę.
Przepuścić przejście i zrobić.
Zaczynamy?
Tak?
Ok.
Tak.
Myślałem, że jakiś suspens zbudujemy.
<laughs> Grupa średnio zaawansowana w blokach startowych.
Ta-da-da-dam! Więc zobaczcie, będziemy ćwiczyć na razie tak. Jesteśmy już w tej pozycji. Ok? I zrobimy sobie to. Najpierw pierwsze ćwiczenie, samą partnerkę wysyłam.
Raz i trzy.
Raz, dwa, trzy. Czyli zobaczcie, żebyście się nauczyli, że tutaj wypuszczam trochę dalej od siebie
Przeprowadzam je na swoją drugą stronę, ściąga na siebie.
i ściągam trochę bliżej. Tutaj mówi się czasami, a tango to ręce nic nie znaczą, nie prowadzimy rękoma i tak dalej. Ja w tym momencie prowadzę trochę rękoma, bo chcę, żeby tutaj partnerka była dalej niż ja i bliżej. Zresztą w ten sposób rękoma właśnie zawsze zwiększam i zmniejszam dystans między nami, ok?
Zwiększamy i zmniejszamy dystans.
Wszystko to samo, może partnerka jest dalej, bliżej, to się tylko zmienia. Tutaj zawsze mamy, prawie zawsze mamy objęcie, ok? Więc tik, tik, ściągam na siebie. A tu pozwalam partnerce pójść trochę dalej. I więc pierwsze ćwiczenie, poróbcie sobie to.
Raz i dwa.
Raz i dwa. Oczywiście to nie jest tak, że gdzieś strasznie daleko wysyłam.
Mateusz się nie wychyla, nie idzie za mną.
Ja jestem prosto cały czas.
Pokażmy teraz bokiem z tej strony.
To jest tylko...
Właśnie.
Okay? Mogę skręcać jednocześnie górą. To nie jest tak, że tylko ręce.
Same ręce.
Można by też, nie że... Okay? Tradycyjnie tak się prowadziło, że tutaj wcale niekoniecznie górą. Teraz bardziej wypada, okay, także góra też się skręca, ale jednocześnie mogę troszeczkę zmieniać odległość.
Zwróćcie uwagę, dziewczęta, że ten obrót mój tutaj to też nie jest ruch, w którym jestem raz i dwa w takich pozycjach mocno zdysocjowanych. Dużo bardziej ten ruch wygląda raz i dwa. One są łagodnie zdysocjowane, nazwijmy to.
Szczypta dysocjacji.
Tak.
I teraz w tym ostatnim momencie się zaczyna zabawa. Oczywiście potem dodajemy do tego nasz lapiz, czyli godzina 12, jak zobaczycie na technice, 9, 6. I wraca. Łam, pum, pam.
Zwróćcie jeszcze raz uwagę, że robiąc lapiz, Mateusz nie robi pivotu. Jego biodra są w tę samą stronę.
Okay. Aż się z wrażenia przewróciłem.
Tak, tak.
Nie robię pivotu, tak, słusznie. Tik, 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 pam. Okay? I teraz zobaczcie. To, co będziemy chcieli przećwiczyć, bez pivotu cały czas. Raz, dwa, trzy. Partnerka jest już na tej mojej drugiej flance. I teraz prowadzę jej krok do boku.
Do boku.
Na razie po linii. I mały. Okay, jeszcze raz.
Jestem raz, dwa, trzy. Malutki krok do boku i jesteśmy tu. Znaczy w takiej pozycji. Teraz ta dysocjacja już jest większa.
Dużo.
Okay, z mojej strony. Ale staram się, żeby moje biodra nie otworzyły się, żeby zostały tu.
Dziewczęta, jak zawsze, moja góra jest nad biodrami, nie wychodzę tu, bo wyrzucę partnera. I on będzie cały czas auto.
I jest jeszcze tutaj, mówiliśmy, lapiz, enrosque, jest jeszcze jeden element bardzo istotny w tej figurze tango salon, mianowicie aguja, czy igła.
Au, au.
Czyli tu, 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 ta pozycja. Ok? Widzicie, jest tak jakby ucho igielne. Możecie też zamknąć trochę bardziej, ale jesteśmy w tej pozycji. Tutaj prowadzimy jeszcze jeden krok partnerce. Okay? I to wszystko możecie oczywiście też na drugą stronę sobie przećwiczyć. Pokażmy tak, trochę na skos. Czyli raz, dwa, trzy, one. Jeszcze raz. Tutaj partnerka jest na lewej nodze, ja jestem teraz też na lewej i raz i dwa, raz. Ok?
To jest ćwiczenie.
Jak i ćwiczcie, jeśli nie trzaskacie już tego całego elementu, tego enrosque, napisów i tak dalej, jeśli to jest dla Was coś nowego, to naprawdę ćwiczcie to, ten moment. Jeśli do tego momentu będziecie robili tak, że będzie wszystko swobodnie, możecie dodać teraz to, że zaczynacie, poczekaj, daj mi tylko, zaczynacie to, że nie jesteście z tej pozycji, tylko już właśnie w tej i idziecie raz, dwa, trzy. Możecie wrócić też jeszcze raz partnerkę, pam, pam, żeby to było dla Was proste i żebyście czuli, że nie otwieracie bioder, tylko że cały czas.
Jeżeli już świetnie tańczycie lapisy, enroskę i wszystko inne, dalej to ćwiczcie. Bardzo często jest tak, że nie czujecie, że otwieracie te biodra i idziecie za szybko. Tak? Dlatego też zachęcamy, żebyście się nagrywali i oczywiście przysyłali nam filmiki, bo takich rzeczy się nie wie. Wydaje nam się, że wszystko jest cudowne, przecież tańczę lapiz enroskę od, nie wiem, tam 3 lat. Potem się okazuje, że jednak wcale nie jest to tak piękne. I wow.
A zawsze też jak nawet tańczycie od 5 lat, pięknie zawsze można jeszcze piękniej to zrobić. Jak zobaczycie ten moment później, który łączę tutaj, żeby zrobić tę aguchę, jeśli chcemy to, pokażę tak z boku, to może będzie lepiej widać. Tak. Jeśli chcę to jeszcze trochę podrasować, to w tym momencie troszeczkę jakby zamykam wręcz te biodra, żeby potem ten efekt był jeszcze bardziej piorunujący.
Wow. Piorunujący.
Więc nie tak, tylko troszeczkę zamykam. W każdym razie nie będę otwierać, bo wtedy od razu ten efekt będzie dużo mniejszy, dużo mniej widowiskowy.
Mniejszy. Jeszcze raz pokażemy.
Więc nie, no już ćwiczenie teraz mamy.
Ćwiczenie zrobione, jedziemy dalej.
Więc teraz zobaczcie, na razie 180 stopni robimy, więc pokażemy tutaj, żebyście zobaczyli tę geometrię też. Nogę na razie wstawiam tu i idziemy. Raz, 12.
Dziewiąta, szósta. Teraz tik i wystarczy się skręcić i znowu prowadzę do końca. Ok? Jeszcze raz. Jesteśmy tu, tutaj stoimy. Nogę możemy wstawić sobie tutaj i teraz znowu. Godzina 12, godzina 9, godzina 6. Malutki kroczek dla partnerki i dokręcamy. I znowuż. Tik, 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 tik. Jeśli robię te 180 stopni, to też zastosowałbym pewien trik, żeby to od razu fajnie wyglądało też, nawet jak będziecie po prostu robić 180 stopni na milondze, nie tylko jako ćwiczenie. To już nie będę robić tej godziny 6, tylko 12, 9 od razu ściągnę nogi, żeby troszeczkę dłużej zostać w tym momencie, żeby ten w ogóle to enrosque było, ta agucha i przejście do enrosque, żeby to w ogóle było widać. Czyli zobaczcie, jesteśmy tu, 12, 9, tik, tik. Okay? Dłużej trochę stoi. Okay? I kończymy. To samo na drugą stronę możemy zrobić. Czyli możemy zacząć tak jak w tych wariantach dla początkujących i dla początkujących plus ocho. Wstawiam nogę. Teraz raz, pik, pum, ram, pam, pum, pam, ram, pam, pum, pam, ram, pam, pi. Ok? To jest wersja
Ta średnio zaawansowana.
dla średnio zaawansowanych. Jak to Wam będzie wychodziło, to już jesteście bardzo blisko wielkiego finału. Wielki finał polega na tym, oczywiście, że nie będę się skręcał tylko 180 stopni, tylko jeszcze biodrami więcej, 360. Okay? Góra tak naprawdę się będzie skręcała 180 stopni, bo jesteśmy już tu, okay, w tym momencie, a tutaj zobaczcie, góra zostaje w tym miejscu. Nie skręcam się dalej, bo chcę, żeby partnerka była z tej strony i tu będę zaczynać cały ten ruch. Pokażmy. Tik, tik. Ok, dobrze, zacznijmy z takiej pozycji, potem wejdziemy też do tego. Czyli raz i dwa.
Ok, czyli wejdźmy teraz z tańca, przepraszam, do tego. Muszę zacząć ocia, ocia skręcam, krzyżyk mój.
Pozycja. Biodra równolegle.
Jesteśmy równolegle i jedziemy. Raz.
Raz i dwa, pum. Raz i dwa, pum.
Ok, na drugą stronę.
Na drugą stronę.
Są jeszcze może drobne szczegóły, czyli zauważcie, że to, co często w tym robię, ale nie jest to niezbędne, to to, że wypuszczam partnerkę i ściągam tutaj. Ok, mógłbym też robić tak, że jesteśmy cały czas, partnerka jest daleko albo blisko.
Daleko, blisko. Daleko, blisko.
To drugie zwłaszcza wtedy, kiedy chcecie, nie jest to może takie bardzo częste, ale kiedy chcecie to zrobić wszystko w doble tiempo.
Pum.
Raz i dwa i raz, ok? Bo
Mówimy o doble tiempo partnerki tak naprawdę. To ona zaznacza.
normalnie partnerka ma tył, bok, przód, spokojnie, ok?
Raz i dwa. Wolno.
To przyciągnięcie do siebie i skręt sprawi, że tutaj też dostanie kolejne przyspieszenie.
Dynamizuje jej ruch.
Czyli jest pierwsze przyspieszenie, drugie. Ram, pam, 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 pam. Ok, cały czas doble tiempo. Możecie też to poćwiczyć, nawet może jest trudniej, bez przyspieszeń.
Trudniej może trochę też dla partnera, który musi bardziej kontrolować ruch.
Muszę trochę bardziej kontrolować partnerkę ruchu. Tutaj, jeśli jest kontratiempo, normalny w obrocie najczęściej jest przy kroku do tyłu przyspieszenie, się pojawia, po prostu,
I kontra tiempo, tiempo, kontra tiempo, tiempo, kontra tiempo, tiempo.
ok, otwieram. Ok, to jest normalny sposób, w jaki partnerka tutaj będzie szła.
I tak dziewczęta tańczycie niezależnie od tego, czy to jest ten obrót, czy jakikolwiek inny, będziecie tańczyć 90% swoich obrotów.
To przynajmniej sposób, w jaki my to rozumiemy, bo pewnie teorie są różne. To ten moment, kiedy krok do tyłu partnerka robi, muszę spokojnie ją tam postawić. Jeśli w momencie, w którym krok do tyłu robi dalej, jakby W sposób zdecydowany skręcam, to partnerka od razu tutaj pójdzie do następnego.
Przyspieszają to.
A jeśli stop, postawię ją tutaj i dopiero następny krok, wtedy jest szansa, że tego przyspieszenia nie będzie. Czyli raz, dwa.
Czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz.
Okay, zawsze możecie też zmieniać, gdzieś zwolnić jeszcze bardziej, zatrzymać się, poczekać. Jak ćwiczycie, to też jest fajnie, żeby się nie nudzić, pobawić się trochę rytmami.
Najpierw jako taka możliwość techniczna zwyczajnie, tak, niezależnie od muzyki, której słuchacie, a potem w związku z muzyką, której słuchacie, do której tańczycie.
Na drugą stronę. Ok? Czyli najważniejsze jest to, żebyście najpierw przećwiczyli to spokojnie. Jak to działa, to to też spokojnie. I dopiero potem to i skręcacie się dalej do tej pozycji. Ok?
Ale wszystko spokojnie.
Bardzo spokojniutko, spokojniusio.
I z niewielką ilością, okej.
Ale z fantazją też.
Ułańską.
Dobrze, ciekawi jesteśmy, jak wam pójdzie. Jeśli wam to będzie szło, jeśli wam się spodoba, jeśli do nas będziecie pisali, że o fajnie, zaczyna wychodzić enrosque i tak dalej, to pokażemy wam, bo na tym się nie kończy, ok? To już jest poziom zaawansowany, ale można jeszcze wiele tam bajerów rozmaitych w to wprowadzić.
Wejść.
I jeśli powiecie, że chcecie jeszcze coś więcej do tego, to bardzo chętnie zrobimy następne lekcje. A jak nie, to zrobimy z czegoś innego.
To zasypiemy Was nowymi tematami.
W każdym razie, jeśli już przy tym jesteśmy, to dziękujemy tym, którzy do nas piszą, którzy mówią, że jesteśmy ich idolami ich dzieciństwa. Teraz nowe pokolenie
I dzieci i wnuków również.
mówią, że od dziecka nas podziwiali i tak dalej. To jest bardzo piękne, wzruszające. Oczywiście skromność nie pozwala nam się cieszyć z tego w sposób taki, jakbyśmy chcieli naprawdę. Ale i tak się wewnętrznie się cieszymy.
Charakterystyczna
Na zewnątrz jesteśmy chłodni, opanowani, wstrzemięźliwi, ale wewnątrz aż kipi, buzuje.
dla nas zdystansowana forma przy energetycznej treści.
Dobrze, i w sposób też bardzo zdystansowany i chłodny. Powiem, że jeśli ktoś by miał ochotę coś zapłacić za tę lekcję, która jest bezpłatna, ale nie znaczy, że nie przyjmujemy jakichś wpłat, to na stronie www.caminito.pl jest w zakładce kontakt jest nasze konto i wszelkie wpłaty będą mile widziane.
/kontakt.
Chłodno, rzeczowo, beznamiętnie.
Ciao. Do zobaczenia.